Wykonujemy bardzo ważne zadania w naszej służbie samorządowej, które mają olbrzymi wpływ na tworzenie warunków do rozwoju dla naszego regionu. No ale świat się musi o tym dowiedzieć. Bez mediów nie jest to możliwe. Dobra informacja, dobrze przygotowana jest pożądana. Tak? Społeczeństwo chce wiedzieć, na co płyną pieniądze z ich podatków. My mamy w budżecie sześćset pięć milionów na wydatki w tym roku, ale cztery miliardy to jest w regionalnym programie operacyjnym, czyli jest to potężny również zastrzyk pieniędzy, rozpisany na priorytety, na konkursy. W tym roku dwadzieścia dwa konkursy, jeszcze ostatnie pieniążki do zakontraktowania, ale piszemy już na nową perspektywę, kolejny program na lata dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia siedem i chcemy ten program konsultować, rozmawiać z mieszkańcami. Stąd też dzisiejsze spotkanie służy również temu, żeby jeszcze raz powtórzyć, tak przypomnieć, jakie ważne wydarzenia będą miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku, oprócz też realizacji inwestycji.
E, Ja bardzo sobie cenię kontakty z Urzędem Marszałkowskim, ponieważ e, nie wszystkie urzędy działają zawsze tak sprawnie i nie zawsze można uzyskać tak rzetelną e, informację, dlatego dziękuję ze swojej strony. E, Na pewno będziemy jako dziennikarze śledzili e, inwestycje, ponieważ one zmieniają życie mieszkańców. E, To one wpo- wpływają na e, poprawę naszego życia, na jakość naszego życia. Dlatego uważam, że te tematy są e, bardzo ważne. No i Urząd Marszałkowski prowadzi wiele, wiele ważnych inwestycji i tutaj myślę, że mieszkańcom należy się rzetelna informacja.
Takie spotkania na pewno są potrzebne, bo po pierwsze, ym, jesteśmy tu, żeby się spotkać, ym, zobaczyć siebie, y, trochę wyjść z tych murów y, naszych redakcji przeróżnych, obojętnie tego, czy operujemy słowem pisanym, czy też mówionym, e, czy też e, właśnie obrazkiem wideo i, i po prostu, żeby podyskutować, zobaczyć swój punkt widzenia, czasami inny, na pewne rzeczy, które dzieją się w samorządzie, ale też przede wszystkim jest to spotkanie, dzięki y, któremu my możemy wyciągnąć od y, sam, samorządowców em, naszych w województwie lubuskim to, co faktycznie będzie działo się najważniejszego przez ten miniony rok, na, co, na czym my musimy się skupić i co musimy obserwować i co musimy nadzorować. Więc ym, myślę, że są bardzo potrzebne takie, takie spotkania, nawet powinny być częściej niż raz do roku.